Nareszcie jesteś. Co tym razem cię zatrzymało? Wieczna pogoń za niczym, jak zakładam.
Sorki, trochę zaspałam.
Zaspałaś? Jest dziewiętnasta. To raczej nie jest dobra godzina na sen.
Dziewiętnasta? Faktycznie. Nieważne, po co my się właściwie spotykamy?
Jak to po co? Mieliśmy opowiedzieć sobie nawzajem swoje historie z dzieciństwa, tak, żebyśmy lepiej zrozumieli sens swojego pobytu tutaj. Zapomniałaś?
Racja, wybacz mi. Jestem dzisiaj nieco roztrzepana. To kto zaczyna?
Może ty? Wydaje mi się, że masz dużo więcej ciekawych rzeczy do opowiedzenia niżeli ja.
Skoro tak uważasz, od czego by tu zacząć? O, wiem! Wszystko zaczęło się, gdy byłam małym dzieckiem. Miałam wtedy na oko może osiem lat.
Jak łazisz, dzieciaku?
Przepraszam, nie chciałam.
O proszę, czyż to słynna córka pani prezydent? Nie bój się, pokażę ci coś ciekawego.
Moja mama często powtarzała mi, że nie powinnam nigdzie chodzić z obcymi.
Nazywam się Lauren, widzisz? Już nie jestem obca. Rany, dam ci jakiegoś lizaka, czy co tam dzieci w twoim wieku lubią.
Muszę być w domu na czas, nie chcę złamać obietnicy.
Gwarantuję ci, że będziesz na czas. Jak będzie trzeba, to nawet przed czasem. No, śmiało!
Amy, co ty tam robisz? Miałaś pójść tylko do sklepu.
Przepraszam, mamo, jakaś dziewczyna zaczepiła mnie po drodze.
Dziewczyna?
Mówiła, że ma na imię Lauren, bardzo chciała, żebym za nią poszła.
Kochanie, dobrze wiesz, że nie można oddalać się nigdzie z obcymi. Zresztą nie kojarzę w okolicy żadnej Lauren. Jak wyglądała?
Nie wiem, wyglądała inaczej niż my wszyscy, miała szare plamy na całym ciele.
Nieistotne, jeśli jeszcze kiedyś ją zobaczysz, to od razu przyjdź mi to zgłosić, jasne?
A więc masz pojęcie, kim była ta cała Lauren?
A wiesz, że nie wiem? To znaczy, mam pewien domysł, ale sama zrozumiesz po dalszej części historii.
No dobra, to co było dalej?
Następnie jakiś rok później spotkałam Natalie. Ona była zupełnie inna niż Lauren. Od razu czułam się przy niej bezpiecznie, jednak jej intencje wydawały mi się ciągle...
Nieszczere?
Tak, y, dokładnie, nieszczere.
Ostatnimi czasy mam wrażenie, że z moją córką jest coś nie tak. Nie chcę wysuwać pochopnych wniosków, jednak zauważyłam, że jest trochę wycofana. Ech, bardzo często bawi się z, ze swoimi nieistniejącymi przyjaciółmi.
Rozumiem pani obawy. Wyimaginowani przyjaciele to dość częsty sposób na rozrywkę u dzieci, jednak jeśli jest taka potrzeba, to mogę pójść z nią porozmawiać.
Byłabym wdzięczna.
Cześć, słodziaku. Mam na imię Natalie, a ty? Nie musisz się mnie bać. Jestem przyjaciółką twojej mamy. Nie zrobię ci krzywdy.
Mam na imię Amy.
To bardzo ładne imię. Jakie jest twoje największe marzenie, Amy?
Mój przyjaciel dużo mówił mi o śniegu. Chyba chciałabym zobaczyć śnieg.
Jest gdzieś tutaj twój przyjaciel?
Nie, on jest trochę wstydliwy, ale na pewno poszedłby z nami do miejsca ze śniegiem. On go wręcz kocha.
No dobrze, co ty na to, żebyśmy poszły poszukać śniegu, a w międzyczasie opowiesz mi coś o swoim przyjacielu, co?
Mam go zdradzić?
Co? Nie, po prostu opowiedzieć o nim. Ja mogę opowiedzieć ci o swoich przyjaciółkach, okej?
No dobrze.
Śmiało wchodź, rozgość się. Ja muszę pójść jeszcze po córkę, bo gdzieś się zawieruszyła. Amy, chodź tutaj, babcia przyszła na obiad. Amy! Jasna cholera, Amy, jesteś tu?
A więc mówisz, że ma na imię Mary. To bardzo ładne imię.
Wiesz może, co lubi robić?
Często próbuje bawić się ze mną w chowanego, ale w ogóle nie przestrzega zasad. Zawsze chowa się dalej, niż było ustalone.
Może Mary chce ci coś pokazać?
Nie chcę się oddalać od domu.
Teraz i tak już to zrobiłaś. Jesteś tak samo naiwna jak wszystkie inne źrebaki. Wy wszyscy jesteście bliźniaczo podobni, a wszelkie różnice są znikome. Prowadzicie równie nudną egzystencję, która nie przyczynia się w żaden sposób do naszego rozwoju. Po co tak właściwie tutaj jesteś? Przemyśl to, Amy. Nie zapomnij o mnie.
Rany, naprawdę nieznajoma wywiała cię taki kawał od domu?
Dziwne, nie? Moja mama była po tym wściekła. Zupełnie mi nie wierzyła, co było dla mnie niezrozumiałe. W końcu uznała, że to pewnie nieudana próba porwania.
A ty? Uwierzyłaś jej?
Nie miałam innego wyboru. Skutecznie zamknęła mnie w domu na bardzo długi czas. Bardzo ją kochałam, jednak na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że popadła w paranoję.
Jak zatem udało ci się wyjść na zewnątrz? Przy zwichrowanej matce trzeba mieć niezłe samozaparcie.
W wieku piętnastu lat nie wytrzymałam i po prostu uciekłam. To znaczy, nie do końca była to moja decyzja.
Skarbie, niestety zostałam wezwana do biura na wieczór i koniecznie muszę tam pójść. Wrócę przed północą, więc proszę cię, nie rób nic głupiego i przede wszystkim nie wychodź z domu, dobrze?
Tak, mamo, powtarzasz mi to tyle razy, że zaraz ci będę to recytować na pamięć.
Amy, dobrze wiesz, że po prostu się o ciebie martwię. Nie chcę, żebyś skończyła.
Okej, rozumiem. Idź już do pracy czy coś. Stacy? Co ty tutaj robisz? Przecież tyle się nie widziałyśmy.
Wiem, wiem, ciebie też miło widzieć. Choć muszę ci coś przekazać.
No chyba zwariowałaś. Lata się nie widziałyśmy i teraz tak po prostu mam do ciebie zejść i gdzieś sobie pójść?
Błagam cię, Amy. Wiesz, że nie zrobiłam tego specjalnie. Moi rodzice zakazali mi kontaktu z tobą, ale chyba się stęskniłam.
Dobra, tylko muszę być w domu przed północą. Gadaj, o co chodzi.
No więc pamiętasz Izaka? Bawiliśmy się za małego, wszyscy razem.
Tego debila? Ciężko zapomnieć, co z nim.
Powiedzmy, że wpadł w małe tarapaty, a że jesteś córką jednej z ważniejszych osób w tym mieście.
O nie, nie. Jeśli masz zamiar wykorzystywać do czegokolwiek posadę mojej matki, to nic z tego. Wracam do domu.
No Amy, co ty? Starym znajomym nie pomożesz.
Słowo klucz. Starym. Nie, nie pomogę.
No weź, nie bądź taka. Przecież ja cię nieraz ratowałam przed kłopotami.
Masz na myśli ratunek przed utratą żałosnej łopatki w piaskownicy? Też mi coś.
Słuchaj, wiem, że twoja mama nie pozwala wychodzić ci z domu. Jeśli nam nie pomożesz, to dam jej o wszystkim znać.
Myślisz, że moja matka tak po prostu uwierzy ci bez żadnych dowodów?
Tak się składa, że twoja matka kazała mi do ciebie zerknąć, więc jeśli powiem jej, że jakimś cudem nie było cię w domu, to myślę, że mi uwierzy. Dobra, teraz pójdź przegadać tego pracownika i on na pewno da ci klucz.
Do reszty oszalałaś? Dlaczego jakiś pracownik miałby dawać mi klucz do celi?
Może dlatego, że jesteś córką Kerry? Uwierz mi, że gość ma wiele za uszami. Trochę go nastraszysz i klucz będzie twój. Spotkamy się pod celą.
Nie no, zajebiście.
Ej, natychmiast stąd wyłaź albo wezwę wsparcie.
A tylko spróbuj. Słuchaj, moja droga, doskonale wiem, za co jesteś odpowiedzialna. Więc jeśli nie chcesz, abym cię wsypała, to daj mi klucz do jednej celi i nikogo nie informuj o mojej obecności.
Ty jesteś jakaś obłąkana? Z wariatkowa cię wypuścili, czy co? Nie mam nic za uszami.
Moja matka to Carrie Collins. Serio, stary, lepiej mi to daj po dobroci i siedź cicho.
Niczego ci nie dam. Przecież mówię, że nie mam nic za uszami, a nazwisko twojej matki nie robi na mnie wrażenia.
Cholera, on nie żyje.
Co ty dajesz? Tak po prostu go zabiłaś? Nie zjadły cię wyrzuty sumienia? To był zwykły, niewinny pracownik, który na karku miał zapewne całą rodzinę, którą musiał jakoś utrzymać.
Właściwie później przez dłuższy czas gryzły mnie wyrzuty sumienia, ale ostatecznie zrozumiałam, że było to potrzebne.
Morderstwo było potrzebne? Zaskakujesz mnie.
Zrozum, że gdyby nie to, to moja matka dalej by mnie więziła. Gdyby ta cała misja poszła zgodnie z planem, to wróciłabym do domu i żyła w zamknięciu.
Czyli jak rozumiem, wtedy uciekłaś.
Nie miałam innego wyboru. Wolę nie wiedzieć, co by się ze mną stało, gdyby odkryli, że dopuściłam się morderstwa. Zostawiłam ten klucz i odbiegłam tak daleko, że w końcu nawet nie kojarzyłam okolicy.
Jakim cudem udało ci się przeżyć samej?
Sęk w tym, że nie byłam sama. Trafiłam na dwójkę uprzejmych koni, Noela oraz Zirę, którzy przyjęli mnie pod dach swojego skromnego domu na obrzeżach miasta.
I nikt nigdy cię tam nie znalazł?
Dajcie mi moment. Pójdę otworzyć.
Dobry wieczór. Dostaliśmy informację od anonimowej osoby, która stwierdziła, że w pańskim domu może znajdować się klacz, która jest przez nas pilnie poszukiwana. Można się rozejrzeć?
To musi być jakaś pomyłka. Nie mamy w domu żadnej poszukiwanej osoby.
Rozumiem pani obawy, jednak chcielibyśmy się tylko rozejrzeć.
Bez nakazu przeszukania nikogo nie wpuszczam.
Tak się składa, że posiadamy nakaz. Jeśli jest taka potrzeba, to mogę go ukazać.
Muszę się iść przewietrzyć. Zaraz wrócę.
Później do pani wrócimy.
Amy Collins, zostajesz zatrzymana z powodu podejrzeń o dokonanie potrójnego morderstwa.
W jakim sensie potrójnego? Kogo jeszcze zabiłaś?
Tutaj sprawy zaczęły się komplikować. Pamiętam jedynie morderstwo tego strażnika, jednak wszyscy wokół próbowali mi wmówić, że zamordowałam Stacy oraz Izaka.
I jesteś pewna, że jedynie ci to wmawiali?
Tak mi się wydaje. Ostatecznie uznali mnie za niestabilną psychicznie i tak wylądowałam tutaj. Także niezależnie od tego, czy faktycznie się tego dopuściłam, czy nie, jestem skazana na wieczne cierpienie z tobą w tym miejscu. A ty jak tutaj wylądowałaś?
Oj, moja historia jest znacznie krótsza od twojej, jednakże równie warta uwagi. Zaczęła się kilka lat temu, jednak mimo upływu lat byłam w tym samym wieku, co obecnie. Jakiś czas temu na świat przybyła klacz, zupełnie niczym nie różniąca się od reszty. Niestety życie szybko ją zweryfikowało. Śmierć ojca na froncie w zastraszająco szybkim tempie ją pochłonęła. Wtedy pojawiłam się ja. Moim zadaniem było pocieszenie klaczy, a następnie przy dobrych wiatrach zniknięcie. Wszystko dość szybko się pokomplikowało. Ja, młoda i niedoświadczona, zaczęłam za dużo gadać. Wszystkie nadinformacje zaczęły mieszać klaczy w głowie, ostatecznie doprowadzając ją do stanu obłąkania. Wiedziałam, że nie ma z tego wyjścia, więc postanowiłam brnąć w to jak najdalej.
To brzmi przerażająco.
O, posłuchaj jeszcze dalej. Dziewczyna zaczęła popadać w momenty zawieszenia, otaczający ją świat zaczął to zauważać, więc ponownie musiałam przyjąć inicjatywę. Jako już nic nie wiem o tamtych realiach, to popełniłam masę głupot, których ta nawet nie była świadoma. Doprowadziłam za pomocą jej kopyt do śmierci jej przyjaciółki oraz chłopaka owej znajomej. Przeze mnie zamordowała również Bogu ducha winnego strażnika.
Dlaczego mi to robisz?
Rany, Amy! Co ty do jasnej cholery wyprawiasz? Błagam cię, mam diagnozę. Wiem już, co ci dolega i jestem w stanie tobie pomóc, tylko nie rób głupot.